Zginął niewinny przeze mnie. To moja wina. Dobra, czas wracać na chatę, zobaczyć co u bananka.
Dobra, uwaga, mamy misję.
Jaką misję?
No mówiłem ci przecież!
Całą noc śpiewałem ze samym banankiem.
A no faktycznie, ale nieważne. Wracając mamy misję, musimy uratować bananka.
Mówiłeś, że go nie lubisz.
To, że jest bananusem grzybusem, to nie znaczy, że go nie lubię, okej?
No dobra, więc jaki był plan?
Ech.
To jest ten czas. Cały dzień czekałem. Nareszcie zjem bananka i już nigdy nie spotka swojej rodziny. Czy ja gadam do siebie?
Weź broń i lecimy.
Tak jest, kapitanie.
Słyszałeś w ogóle ten diss na bananka?
Tak, był świetny, znaczy zły, zły, bananków się nie obraża.
Tak, tak. Widzę dom, chyba tam jest bananek. Wyczuwam jego smród z jego nieumytej skórki.
Chodźmy.
Halo, bananku, jesteś tu? Halo!
Mokry?
Bananek, odnaleźliśmy cię!
Okej, ale szybko, szybko uciekajmy. Bo, bo, bo zły pirat tu idzie.
Jaki pirat? A! Alanix, weź strzel go pompą.
A masz, potworze!
Uciekajmy!
Nie uciekniecie! Wszystkich was zjem!
Dogania nas!
Gdzie jesteście? I tak was znajdę. I tak was znajdę, bananki. Nie chowajcie się.
O kurde, wodospad, nie mamy jak uciec, Alanix!
Skaczę!
Alanix, nie! Nie, Alanix, nie!
Skaczę!